Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. E, znowu gram z Derivielem w Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy.
Cześć.
No. E, no to co, znowu fabularna jakaś historyjka. Masz jakąś wymyśloną na początek?
No, chyba mam.
To dajesz.
E, więc e, tutaj można grać mm, dziadkiem i babcią. To co, co, by, co byście powiedzieli, gdyby e, między nimi pojawiła się nagle wielka, gorąca miłość? Tak gorąca, że się aż pokłócili i walczą ze sobą.
O.
Mam na myśli Tsuchikage i Chiyo.
Chio? To jak mam być Chio?
No mo- możemy, bo chyba że wolisz Tsuchikage.
Ojej. <laughs> Nie, to niech będzie Chio, chociaż... Mm, dobra, ja będę Chio, bo ja nie ogarniam lalkarzy, a lalkarzem się trudniej gra. No dobra, niech będzie. Pomocnik przynajmniej jeden by wypadało wziąć.
No właśnie.
Mm, to kto jest Chio?
Ja sobie wezmę wnusia. Ja też nie, ty sobie weź wnusia.
A! <laughs> No tak, bo to, to, jest mój, to jest mój wnusio, nie twój.
<laughs>
A ty masz wnusia tutaj swojego jakiegoś?
Ja sobie wezmę tego przydupasa swojego.
No dobra, dawaj. Akatsuki on się nazywa. Akatsuki. Niech będzie. I gdzie walczymy? Gdzie, gdzie starcy mogą się pokłócić?
W domu starców.
A masz tu dom starców?
Nie ma.
Um...
To może pojechali w podróż gdzieś.
No czekaj, to właśnie myślę, gdzie by tu można było pojechać się podróż.
Tu w plażę?
Na plażę. Tu masz plażę.
Tu?
Tak.
Dobra, na plażę pojechał.
Na plażę i, i, i o co się pokłócili? <laughs> Weź, to jest, to jest takie, to jest takie złe.
Kto to jest starszy? No.
O. Wnusio, jaki miły wnusio, grzeczny, nie?
No.
<laughs> Może nie wiem, nie wiem, nie wiem o co mogliby się pokłócić, naprawdę.
<laughs> No ja też nie.
Dobra. O, ty masz bardzo fajne, ale ja jestem lalkarzami, więc...
Jeb z kamienia.
Wow, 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 wow.
Ciekawe w ogóle, co on robi. O, dobra.
<laughs> Wiesz, że ja się cały czas teraz ciacham.
No właśnie zauważyłem.
No, bo mam drewnianego, drewnianą babkę. Chyba ci coś czuję, że rozwalę, bo jeżeli nie umiesz grać przeciwko lalkarzom, to nawet jak ja słabo gram lalkarzami, wow, to i tak podejrzewam, że będę prowadził. No i masz mnie. Dobra, koniec zabawy. Gram jak prawdziwy lalkarz teraz. Podbijamy Tsuchikage. No, skończyłem się czekać troszeczkę. O, golem założyłem mu teraz. Jest ze mną ten numer. No podbijajcie. Łapać go, łapać, łapać. Do mnie. Podobanko. Podbijajcie. Dobra, i podbijajcie. No i teraz już nie masz drewna, więc na spokojnie cię mogę tutaj ciachać. Broń się, broń się, dziadu. Babcio, babcio. I wzessiemy cię. Wessiemy cię? Nie wessiemy cię. Nie, chciałem się tak złapać. Coś, bo ciężko wyczuć, kiedy ona używa ultimate.
No, come on. Lalki ci okrążają. Cały czas się zastanawiam, o co ten dziadek mógł się pokłócić z tą babcią. Aj! Możesz się uwolnić jak chcesz, tylko ładując się na maksa, ale ja ci nie pozwolę na to. O, ale... Co jest? A, bo te lalki moje upadły. Broń się! No wstawać lalki, nienawidzę jak te lalki upadają. Tak to wpływa. No i widzisz, upadły, no co to było? Lalko, lalka. Ciężko tutaj coś zobaczyć, nie? O, mam cię, dobrze.
To jest ultimate?
Złapałem cię, no po prostu. Ultimate, będziesz wiedział jak nie użyję też. Bo jest dość fajny. Nie no, ale spam. Ale ani razu w ogóle nie uderzyłeś mnie tym przecież.
Wiem.
Spokojnie. Mam cię znowu. Musisz uważać na te lalki. Musisz cały czas do mnie podbijać.
No właśnie widzę.
Nie, chyba tego nie wygrasz, coś tak czuję.
No jest.
O, musisz być czujny. Wysysam cię! A, zdążę się wessać? Kuźwa, no co to masz? Masz nowe te umiejętności jakieś.
Widzę.
Nawet nie wiem, co one robią. Co to robi?
No też nie wiem, chyba nic.
Nie, one cię ulepszają. Zobacz, to jest do góry. Użyj teraz ataku.
No użyłam.
Ale tego jutsu. Masz czakrę chyba. Co? Nie. Myślałem, że zmienią ci jutsu twoje podstawowe, bo gdzieś tam widziałem, że ktoś grał tym, co ciekawego i miał takie trochę inne jutsu. Dobra, koń.
No nie mogę się ładować.
Możesz. Ale ja ci nie pozwolę. Siu. Chociaż w sumie mógłbyśmy walnąć raz, ale nie, babcia uwolniona. Nic, chociaż uderz mnie, uderz mnie, no dobra. Dzięki, uwolnimy się. Uwolnienie, babcia! Ło, zapomniałem, co ona robi. Czekaj, kurde. osiem sekund do końca. Co to jest? O, ale piękne.
To silne.
<coughs> Kichnąłem, starcom się zdarza.
<laughs> No co to ma być?
Ach.
E, nie, nie umiem grać dystansowymi postaciami.
Bo nie masz dystansowego, przeciwko dystansowym.
E, też.
No bo ja jestem dystansowcem.
No i babcia jednak.
A widzisz difference between your experience and mine? Understand?
<laughs>
Więc teraz słuchaj się babci.
No dobra.
Pewnie chodziło, kto jest pasywny, kto jest aktywny w tym związku.
No. <laughs>
Dobra, zmieniamy. Teraz moja historia.
Dobra.
Moją historią będzie... W sumie sam jeszcze nie wymyśliłem, zaraz pomyślimy. <laughs> mm, tylko zerknę na te postacie. Powiedzmy, że e, Kiba, jako że jego matka jest suką, a jego ojciec jest psem, e, tylko zmienimy mu strój na normalny, e, wybiera się do sklepu, bo chce kupić pie, psie chrupki, nie? Jednak pomylił się i wszedł do sklepu, w którym pracuje Ino. Weź jej normalny strój.
No, no i rozpoczęła się walka. <laughs> Nie wiem w sumie dlaczego. No i Kiba, jako że lubi psie jedzenie, mm, kto, czekaj, myślę, kto mógłby mu pomagać. Ej, Kakashi będzie mu pomagał, bo Kakashi ma psy i dla niego też chciał kupić.
No. No dobra. Dobra.
<laughs> Jako że Kiba, wiesz, testuje te psie chrupki na sobie, nie?
<laughs> No dobra. A kto? Sakura chyba może Ino pomagać.
No, może być Sakura, może być...
Jako przyjaciółka.
Ale nie, zmieni strój. I daj jej albo school, albo everyday.
To jest everyday.
Everyday, a no...
Niech będzie everyday.
No, nie będzie.
No i chyba ona tylko, no nie?
No, no bo Ino nie ma więcej przyjaciół.
No <laughs> niestety.
Nikt nie lubi Ino. Wybierz mapkę, czekaj, na myśl w konoszek jakiś. Tylko tak, tu jest jedna konocha, tu jest druga i to jest trzy.
W tej?
A pokaż tą.
Patrz, tu się tak ze sklepami kojarzy.
Ale weź jedną box, chcę zobaczyć. To jest rekonstrukcja. No dobra, weź tą. Niech będzie. Ze sklepami się kojarzy. No dobra. Kiba chce psie chrupki. Ciekawe, jakie lubi. Jakie są w sumie psie chrupki?
Nie wiem, nie ja.
<laughs> Pedigree, jakieś próbowałem pedigree. O, może się uwalniać Kiba kiedy chce.
<laughs>
Ty też się możesz uwalniać.
La, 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 la. Tańczy.
Ej no, rzuć mi psie chrupki lepiej, a nie jakieś. Uuu, pies doleciał. <laughs> Weź, co ty mi robisz? O, jakbyś mnie w to złapał, to jest bardzo dobre. Dobra, Kakashi, użyj, w końcu ty też chcesz skorzystać. Juuu, świderek.
Nie wiem, po co tego użyłem.
Czego?
To, czego nie widzisz, że...
To ma, nie ma takiego super zasięgu, to twoje, ale jest dobre.
No właśnie widzę.
A moje... Pies cię pogryzie, patrz.
No nie, <laughs> użar mnie pies.
W ogóle Kiba to powinien, nie wiem, czy on się szczepi, czy coś, szczepi tego Akamaru. <laughs> Wyciąga mu te wszy z odbytu. Mam cię złapać do jakiegoś ultimate'a? I no. Jest.
Jak nie siądzie, to to ultimate jest słabe, to, to łapanie jest słabe.
Które?
No i no.
Znaczy, no jest dobre ma to łapanie, tylko trzeba wyczuć, trzeba podbić, podbijasz i od razu łapiesz. Ja tak przynajmniej robię, jak gram Ino. No spróbuj.
No nie, no nie dawaj mi.
No dobra. Chcę moje psie jedzenie. Patrz, Kiba nawet ma w swoim tutaj repertuarze psie jedzenie. O, Sakura cię zasłoniła, masz farta.
Przed ultimate?
Tak. Ale zginie za to, patrz. Twój support. Przeżył?
No bo mam jednego, no to ma chyba więcej życia.
No, no dobra, no powiem. Dobra, uwolnię się Kibą, bo mogę kiedy chcę. Zobaczmy. A, on posyła samego psa, okej. Kamaru. Zjedzmy ją. Aj.
No, ani razu mnie w to nie złapałeś. Ja bym cię to łapał.
No, bo to jest za wolne.
Dobre to jest. Bo musisz, nie możesz tak po prostu, bo ja widzę, co ty robisz. Ultimate? Fuck. Ultimate? No nie!
Swoim skontrowałeś.
Kakashi, Kakashi, Kakashi. Gatsuga. E, do dupy to. Chyba uciekaj. Cofniemy się troszeczkę z moim psem wiernym. Uwolnimy i poślę samego psa. I jeszcze raz poślę samego psa. Patrz, pies cię pożre to. Ja nic nie muszę robić. <laughs> Dobra, starczy tych psich sztuczek. Widzę, że ci nie idzie, więc...
No jest remis.
Tak, remis. Ja po prostu ci dawałem tutaj teraz.
No co mi dawałeś?
Wygrać. Znaczy prowadzić. Zobacz, zobacz, co się dzieje. Bo wiem, zjem Scooby chrupki. Jeszcze więcej Scooby chrupek. I... No znowu cię zasłoniła! Co to jest? Widać, ma jedną przyjaciółkę, ale dobrą za to. I już zginęła, no dobra. Uuu. Przeleciałem przez ciebie. Trzy sekundy do końca. Oj, chyba wygram. Chyba że nagle cię tam coś olśni. Aj, o! Udało ci się mnie złapać w ostatniej sekundzie. Przynajmniej widzisz, jak łapanie wygląda, no ale wygrałem.
No. No i musi do-, dostać chrupki.
Jest, piesek. Teraz nie zjemy martwe ciało Sakury i Ino. Zamiast, zamiast chrupek.
<laughs>
<laughs> P D, no bo trochę lamiłem, ale no cóż.
Patrz, D dostałeś.
Ja jestem z siebie zadowolony z tej walki. To była druga.
Tak.
To teraz trzecia walka, czyli postacie takie, niech bez historii, ale żeby miały coś troszeczkę ze sobą wspólnego. Jakieś powiązanie. Kogo wybierasz?
Hmm. Wezmę moją postać, której, której strój mi się najbardziej podoba.
Strój?
Naruto, tak, Naruto w Sage Modzie. No fajny masz ten strój.
No dobra, to no, ja, jeżeli ja też mam pod tą, yy, pod to podchodzić, tak?
No jak chcesz, no to już dostosuję później.
No ale tu, tu nikt nie ma fajnego stroju.
To może pomagać.
To ja wezmę Tobiego.
No dobra.
Strój mi się jego podoba, no.
<laughs> No nie.
<laughs> Fajną ma maskę, nie? Tobi, no i...
Za silne.
Mm, Madara, to...
I Madara pewnie.
Nie, Madara, Madara na, na deser będzie. Na przyszłe odcinki będzie Madara.
To ja wezmę jeszcze Jiraiya. Jako Sage, Sage'a drugiego.
To ja wezmę Tobiego.
Bo chyba nikt więcej Sage'a nie mógł.
Mm.
Minato mógł.
Mógł?
Chyba.
Nie, nie mógł.
Chyba mógł.
Legendary Gods masz napisane, ale Sage... A, a weź na samego Jiraiya? Sage... A weź na Tsunadę? Nie, no dobra, tylko, tylko oni mogli.
Legendary Gods. No dobra, niech będzie Sages.
No jak chcesz, jak chcesz. No to ja wezmę Tobi. Um, Wezmę tak, wezmę Tobi, tego zmarłego Itachiego i zmarłego Nagato. Gdzie jest Nagato? Nagato. Dobra drużyna.
Za silne.
No trochę za silna. To weź jakąś taką rozpierdzieloną mapę całkowicie.
Wezmę losowo.
Ej, wziąłeś miłym e, tym. E...
No coś trzeba rozpierdzielić wreszcie.
No dobra, dobra. Ale fajna walka, taka wiesz. Dwóch potężnych przeciwników ze sobą staje do walki, nie?
No, powiedz.
No, a nie. Przecież Naruto Sage Mode jest prawie jak Bóg.
<laughs> No ja lubię Sage Mode najbardziej.
No, fajny jest. Szkoda, że tak mało widać po Narucie, że to ma włączone.
Nie, no czy, czy ja wiem, czy tak mało.
Przydałoby mu się jakieś żabie coś. Dobra, teraz nie daję ci litości. Zero. Uuu, co się zrobiło? Uj. No, ty lubisz łapać, a tutaj łapanie ma Naruto dobre. O, ale pięknie mu to biega. Wszystkie te ataki wyglądają. Uuu, tu, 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 tu. Nie ze mną te numery. Naruto. Shippuden. Naruto ma nazwisko Shippuden?
Nie Uzumaki.
A no drugie imię Shippuden.
Po mamusi.
Po mamusi. Właśnie czemu ma po mamusi?
No chyba chcieli ukryć, nie wiem czemu, że on jest synem Hokage.
No w sumie on nie wiedział. Dowiedział się... Kiedy się dowiedział? Jiraiya mu kiedyś powiedział?
Późno. Nie, tatuś się pojawił w końcu.
Uuu. Tatuś się pojawił, no ale to dopiero w walce...
No, w sensie jak, jak potrzebował pomo pomocy, w sensie, no chyba tak.
W walce z Painem. No to dopiero?
No. On jest, on jest chyba najsilniejszy, ma najsilniejszy atak ten.
Kto? Naruto?
Naruto, no.
No nie wiem. Tutaj powinny być zbalansowane te wszystkie postacie. Tu, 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 tu. Jestem Tobi teraz to już zero, li... Zero litości chciałem zrobić, ale dobra. Naga to pomóż mi, dobrze.
Jira jest słaby czasem.
No, słabo. Ogólnie to Jiraiya niestety jest strasznie słaby. No.
Masz Rasengana.
Ej.
No i to za słabe jest to Ultimate strasznie.
Tu, tu, tu. Nie no, dobre, tylko trzeba złapać.
No, trzeba.
Tu. O. Dostałeś?
Dostałem.
Bardzo dobrze dostałeś. Naga to... A, myślałem, że to mnie podbijasz.
Chciałem.
Jak wygląda sprawa? Aha, dobra. To już będę wiedział. O, ale cię, ten mój support zniszczył. O, czyżbyś się trafił? O, dobrze, że się nie widziałem. Użyjemy wszystkich swoich itemków, które mam. Nie wiem, co one robią, ale... Ultimate! Kuźwa.
Obroniłem się.
Nagato, pomóż. Dobra, dzięki. Puch, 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 puch. I puch, i jeszcze więcej tego, i jeszcze więcej ognia. I spami, i puch, puch, puch. No, jakoś nie spodziewałeś.
No cóż.
O! No nie, ale... Ale nie, no co, myślisz, że jesteś nieśmiertelny, tak?
Pokażę ci prawdziwą nieśmiertelność. Oj, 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 oj.
Czekam.
Jest! Ale bym oberwał.
No nie.
No ale zapomniałem się troszeczkę. No ale no co, no, no z Tobim chcesz wygrać, z Madarą?
To nie jest Madara.
Z Madarą chcesz wygrać, tak?
To nie jest Madara.
No przecież powiedział, że jest Madara.
Nie jest.
Powiedział, że jest Madara.
Nie.
Nawet Minato tak powiedział, że to jest Madara.
Kłamie.
Ma oczy, zobacz, piękne.
No i?
Chociaż tutaj ma trochę tak... A.
To nie jest Madara. Nie.
To niby kto to jest? Dobra, nie mów. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Na razie, no i cześć!
Cześć.